Dziękuję. W ogóle kobiety to bardzo wdzięczny temat do śpiewania. Kobiety pobudzają kreatywność. Przychodzi do ciebie taka kobieta, pyta, dlaczego mnie kochasz i kombinuj. To nie jest tak, że się możesz zastanowić. Teraz odpowiadasz. Ja w ogóle dopóki nie byłem w związku, to ja nie wiedziałem masy rzeczy. Dopóki ja nie byłem w związku, to ja myślałem, że w Rossmannie sprzedają buty. Że pasmanteria to jest jakaś włoska restauracja. Że goli się tylko twarz. Każdy dzień to nowe odkrycie. Ale można też się dowiedzieć złych rzeczy. Jak takich, że wszystko, co ma początek, ma też koniec. Miłość to taka gra. Mm, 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 mm. Na naszą pierwszą rocznicę chciałem zrobić prezent ci. Nie wyszło. Jak w związku. Jeszcze raz państwo mi wybaczą. Na naszą pierwszą rocznicę chciałem zrobić prezent ci, kupić coś wyjątkowego, okazać uczucie i przyznam, byłem trochę spięty, bo najlepszym prezentem wydał mi się on Wiedźmin trzy Dziki Gon. No. I przyznam, że w tej piosence nie chciałem robić tych didaskaliów, ale no muszę zapytać, kto z państwa wie, co to jest Wiedźmin trzy Dziki Gon? Niech się odezwie gromko. Tak, dwie, trzy osoby. A kto nie wie? Okej. W takim razie nie ma się co martwić, ja będę tłumaczył. Bo statystyka jest niestety nieuchronna. Okazuje się, że większość ludzi po czterdziestce, po pięćdziesiątce w ogóle nie wie, co to jest Wiedźmin trzy Dziki Gon. E, to jest taka gra z Wiedźminem i e, szkoda, bo by się wam spodobała. E, i można się łatwo utożsamiać, bo postać też jest siwa. E, jakby... Więc człowiek się uczy całe życie, więc też, żeby państwo się nie męczyli, ja będę tłumaczył w trakcie piosenki, już wszystko tłumaczę. Właśnie Wiedźmin, postać z gier i książek i filmów. Wiedźmin trzy Dziki Gon, gra z Wiedźminem najbardziej znana, komputerowa. Gra komputerowa to taka gra, tylko się na komputerze gra. Komputer, urządzenie elektroniczne, no, ogólnie o prąd chodzi.
No i, i tutaj efekt komiczny w tej piosence jest taki, że, że Wiedźmin trzy Dziki Gon, chociaż jest fajną grą, to się nie nadaje na prezent na rocznicę. Z czym się nie zgadzam i wysuwam następujące kontrargumenty dla tej tezy. Proszę, proszę słuchać. Zamiast oklepane kwiaty, bombonierki, pozytywki, zakupiłem ci, kochanie, ponad sto godzin rozgrywki, randki, kino i spacery. Zalicz do trybu przeszłego, dziś zabieram nas na spacer do świata Sapkowskiego. Do tego kupiłem pizzę oraz duże świec ilości, także będzie romantycznie i w klimacie słowiańskości. Nie denerwuj się, kochanie, nie rób tak wkurzonej miny. Rocznica to święto wspólne, a nie twoje urodziny. Wiedźmin trzy, Wiedźmin trzy, byłem ja i byłaś ty. A od dzisiaj jest nastroje, spełniłem marzenie twoje. Wiedźmin trzy, Wiedźmin trzy, kto by nie chciał takiej gry, będziem grać w nią jeszcze nie raz, tylko nie krzycz na mnie teraz. Proszę nie mów mi, kochanie, że ja nie mam wcale racji. Ja cię zaraz uspokoję przy pomocy znaku akcji. I to będzie trudne teraz. Wiedźmin jako takie połączenie czarodzieja i wojownika ma takie magiczne znaki, których używa w walce, pięć znaków. Igni podpalający, Ard odpychający, Ken ochronny, Yrden nie wiadomo po co i Axi uspokajający. I teraz, kiedy Państwo posiedli tę wiedzę tajemną, to ja mogę zaśpiewać jeszcze raz i Państwo docenią żart. Proszę. Proszę, nie mów mi, kochanie, że ja nie mam wcale racji. Ja cię zaraz uspokoję przy pomocy znaku akcji. Nie denerwuj się, kochanie, w moim sercu pierwsza ty, a więc proszę nie miej większych wymagań od tej gry. I to też nie jest prawda, że ja jestem jakimś tchórzem, choć faktycznie starłem całą literę S na klawiaturze. Lecz to nie jest tak, kochanie, S to także jest skradanie. Ja S nigdy nie uciekam, tylko czasem z akcją zwlekam. To chyba zrozumiałe. Przepraszam za, za wpadki w piosence. Ja po prostu jak ten Wiedźmin walczę z gryfem. Gryf to też część gitary. To. No. Wiedźmin trzy, Wiedźmin trzy, przez następnych kilka dni życie me nie było miłe. W końcu cię uspokoiłem. Wiedźmin trzy, Wiedźmin trzy, wtedy rzekłaś do mnie ty, możesz dalej grać i siedzieć, ale chcę ci coś powiedzieć.
I mówi: znowu dzisiaj grałeś sam, patrz, minęła już dwudziesta, dosyć mam już tego draniu, teraz ja ci daję questa, czyli takie zadanie. Pozmywaj czasem naczynia, albo chociaż wynieś śmieci, to się nigdy nie zmarnuje, to ci do statystyk wleci. No i chociaż ja wiem dobrze, że masz same dobre chęci, lepiej sejwa z tej rozmowy zapisz szybko w swej pamięci, bo choć mapa twego świata wciąż podatna na zwiedzenie, to ostatnio miałeś, chłopie, chyba jakieś rozszerzenie. Wiedźmin trzy, Wiedźmin trzy, zaczynasz mnie wkurzać ty, dość już się najadłam wstydu, decyzyjna gra, decyduj. Wiedźmin trzy, Wiedźmin trzy, daję ci jeszcze dwa dni, bo gdy zaczniesz grać w dodatki, wyprowadzam się do matki. Jeszcze jest rozwiązanie całej sytuacji. Uwaga, opuściła mnie dziewczyna. Wszystko to wina. Państwo są bardzo pojętni. Spróbujmy jeszcze dalej. Pocieszenia po kobiecie poszukałem. No super, jesteście niesamowici. To jeszcze zobaczymy, jak daleko z tym dojdziemy. O naszych wewnętrznych sporach napisałem na dwóch. Odrzekł mądry internauta. Aha. Było kupić jej Fallouta. O, o. To już koniec. Ostatnie wyjaśnienie. Fallout cztery to też taka gra, tylko gorsza. I żeby tutaj spiąć jakoś w całość to moje wystąpienie na scenie, chciałem powiedzieć, że byli Państwo bardzo dzielni i że miłość to taka gra. W grze jak w miłości. Czasem multiplayer, czasem single player. Dziękuję.
Mieszko Minkiewicz.